Jak patrzysz na ten pierwszy moment, kiedy przychodzą do nas dzieci, to masz wrażenie, że one są, wiesz, takie zagubione, tak nie bardzo wiedzą, jak się odnaleźć, nie bardzo wiedzą, co zrobić. I tak sobie myślisz, czy to w ogóle ma sens? Czy jest sens narażać ich, wiesz, na dodatkowy stres, bo mają ich tak dużo w swoim życiu. Ale mija pięć minut, mija dziesięć minut, jesteśmy razem półtorej godziny i dzieje się magia. I dzieciaki, które widzą się być może po raz pierwszy w życiu, albo nawet jeżeli się widziały i spotykały na szkolnych korytarzach, zaczynają ze sobą rozmawiać. Mija dzień drugi i są w stanie opowiedzieć o sobie o bardzo, bardzo ważnych, czasami trudnych momentach, ale też tych pięknych, tych radosnych. No a dzisiaj byliśmy razem trzeci dzień i w deszczu tańczyli razem kolejne piosenki, kolejne utwory wymyślane same przez siebie, bo mieli taką potrzebę. Więc jeżeli to nie ma sensu, <laughs> to co go ma?
Ja zawsze widziałem sens każdego programu, który pomaga w tej chwili młodym ludziom. Inicjatywa dla pokoju, która pięknie pokazała, że młodzi ludzie potrafią się zaangażować, że potrafią się odkryć i potrafią pokazać, że mają w sobie niepokój i, i nie przykrywają go obojętnością czy głupim uśmiechem, tylko potrafią otworzyć swoje serce. Wtedy pokazujemy, że warto im pomagać, warto ich integrować i warto przynajmniej starać się do nich dotrzeć.
Inwestycja w te dzieci, w to, że one teraz już są gdzieś zaopiekowane, gdzie mają alternatywę takich fajnych form spędzania tego czasu, rozwoju własnego, zaowocuje dla nas, jako dla mieszkańców miasta w przyszłości.
Ja żyję tym projektem. Jak pisaliśmy ten projekt tutaj razem z Anią, yy, robiliśmy to dla ludzi i to się nie tworzyło tak nagle, tylko to się tworzyło przez, nie wiem, dwa, trzy czy tam trzy lata, gdzie było to w naszych głowach i każda z tych usług, która jest realizowana, w tym usługa aktywizacji i edukacji dzieci i młodzieży, to było coś, czym też żyłam i miałam takie marzenie, żeby wejść do każdej ze szkół i żeby w każdej szkole organizacja, która będzie realizowała dla nas to zadanie, weszła i zrobiła coś dobrego.
Metodę, którą sami wymyśliliśmy. Okazuje się, że człowiek po drugiej stronie Europy wymyślił podobną, trochę zbliżoną, ale jednocześnie jak się spotkaliśmy, to jakby on, nie wiem, ja byłem częścią jego, a on częścią mnie. Jak zaczęliśmy w zespole być na szkoleniu i poznawać go, stwierdziliśmy, że my się znamy od wielu, wielu lat, pomimo że widzieliśmy się po raz pierwszy.
Możemy chyba tak powiedzieć, nasz wzór, nasz mentor, doktor Ben Furman, niezwykły człowiek, który zachwyca nas swoim dobrem, zachwyca nas swoją skromnością, ale też zachwyca nas swoją wiedzą i tym, jak bardzo kocha dzieci.
I uczymy się od niego właśnie takiego podejścia do dziecka, w którym bierzemy dzieciaka z całym dobrodziejstwem inwentarza. Bierzemy go w tych momentach, w których potrzebuje naszego wsparcia, ale też w tych momentach, kiedy możemy towarzyszyć mu w radości. I dlatego jesteśmy teraz tak niezwykle szczęśliwi i dumni, że możemy pracować programem Bena Furmana Kids Skills i programem dla młodzieży Mission Possible. I jesteśmy w stanie realnie, chociaż odrobinkę, wpływać na zmiany w świecie młodych ludzi.
To, co mi od wielu lat zaczyna przeszkadzać, że w wielu metodach terapeutycznych, w wielu metodach profilaktycznych jest tyle niezrozumiałych dźwięków, tyle niezrozumiałych jakichś obrazów. Ben Furman sprowadził to do piętnastu prostych, intuicyjnych kroków, które każdy z nas ileś ich używa na co dzień. Ułożył ją w jakąś przestrzeń, w której możesz sobie wybrać to, co jest ważne nie dla mnie, tylko klient, pacjent może sobie wybrać to, co dla niego jest ważne. Jestem zafascynowany, że, że Ben zostawia dziecku przestrzeń do tego, że jest gotowy pójść swoją drogą.
Metoda Kids Skills na tyle jest bliska mojej osobie, ponieważ ja staram się w swojej pracy brać ucznia takiego, jakim jest i nie zmieniać go. I tutaj mamy to, że bierzemy go faktycznie takim on jest, pozwalamy mu na to, żeby on taki był i nie robimy nic na siłę. I to jakby bardzo rezonuje.
Projekty, które proponujecie, są, są bardzo ważne. Dzieci, które pochodzą z małego miasta, z małej szkoły, mają szansę pokazać coś ważnego, że, że coś znaczą, że potrafią zwrócić na coś uwagę, że pewne ważne tematy są dla nich też istotne i chcą w tym uczestniczyć, więc dają im dużą szansę wykazania się poza środowiskiem szkolnym.
Programów różnych profilaktycznych mamy wychowawczych bardzo dużo, ale one są realizowane przez naszych y, nauczycieli, specjalistów, przez naszych trenerów certyfikowanych, y, których dzieci znają i nie zawsze się otworzą. Natomiast y, kiedy osoby z zewnątrz wchodzą, prowadzą zajęcia, y, wytwarzają zupełnie inną atmosferę.
I to pamiętam te nasze pierwsze rozmowy. Nie chcę wiedzieć nic o tych dzieciach. Chcę wejść tak, nie że mi wy sugerujecie. To było fajne, bo rzeczywiście Mogliście wnieść coś nowego.
Początkowo tacy byli bardzo zachowawczy, tak? A o co tutaj chodzi, jaki jest tego sens? W momencie, kiedy młodzieży jest przekazana taka rzetelna, prawdziwa informacja, do czego zmierzamy, co chcemy, co chcemy osiągnąć, a więc widzą celowość i widzą to, co się może z tego później wykroić i, i podziać, bardzo zapalają się do tego pomysłu. I w momencie, kiedy są przekonani do celowości, ta idea staje się też ich ideą.
Przynosi to efekty już, o, o czym muszę powiedzieć, bo to jest bardzo ważne. Podejmując pewne działania, nie oczekujemy natychmiast efektów i to jest jakby taka wartość dodana, dodatkowa. Natomiast mnie bardzo to cieszy, że już widzę i zauważam, że te dzieciaki są inne, że one są bardziej otwarte, że one są bardziej takie życzliwe w stosunku do siebie. Nie potrafię tego inaczej nazwać, ale uważam, że robicie super robotę.
Dzieciaki jak najbardziej no, odnajdują się w tych zajęciach, warsztatach prowadzonych przez fundację, bo widzą, że są inne możliwości. Inne możliwości w dotarciu do samych siebie, dotarcia do kolegi, do kontaktów rówieśniczych, z którymi no, obecnie jest duży problem. No i chętnie w tym uczestniczą. Klasy, które były u mnie, no bardzo chętnie uczestniczyły w tych programach.
Jestem bardzo zadowolona z realizacji tego projektu, z, z tego, że aż tyle dzieci wzięło udział w zajęciach, że tyle dzieci się zaangażowało, że dzieci chciały chodzić na te zajęcia nawet w okresie wakacyjnym, gdzie miałam wątpliwości, że w ogóle się to uda. Wszystkie dzieci chodziły, były zadowolone. Było to bardzo budujące. Wydaje mi się, że jest potrzeba, żeby dla dzieci takie zajęcia organizować.
Bardzo istotne, żeby to robili kompetentni i profesjonalni ludzie, na co z waszej strony i strony tych organizacji, które wybieramy przez Centrum Usług Społecznych do współpracy, możemy liczyć, bo czasami dobre chęci nie wystarczą. To trzeba mieć profesjonalne, merytoryczne podejście, żeby ta praca, którą się wykonuje, dała efekt.
Warto pracować z młodzieżą, myślę, dla tej satysfakcji ogromnej, którą widzimy, jak oni się cieszą, jak oni to przeżywają, jak oni się otwierają, jak oni, kiedy da im się przestrzeń, rozwijają swoje skrzydła i pokazują nam zupełnie innych siebie, niż byli, jak przyszli.
My staramy się bardzo wspierać przede wszystkim dzieciaki w tym, co, co robią, co jest dla nich ważne, w czym są dobrzy i też y, pomagać właśnie, żeby oni skupiali się na tych swoich dobrych stronach i żeby odnajdywali w sobie właśnie te zasoby i potrafili je jakoś wykorzystać.
Dzieci od nas otrzymują na pewno dużo bezpieczeństwa, mogą się dobrze czuć przy nas pewnie, wypowiadać się na ważne dla nich tematy.
Jak chcą o czymś porozmawiać, to mają tą pewność, że porozmawiamy z nimi szczerze, damy im szczere rady i zawsze mogą na nas liczyć.
Mi się wydaje, że taką satysfakcję, że mogą coś zrobić wspólnie.
Nowe doświadczenia i nowe relacje z ludźmi.
Mam nadzieję przynajmniej, że czują się z nami bezpiecznie, żeby właśnie, tak jak Wiktoria powiedziała, porozmawiać o wszystkim, żeby czuć się z nami dobrze i komfortowo, że ta różnica wieku między nami nie jest zabójcza i że dajemy radę ze sobą się komunikować pomimo tego.
Myślę, że bardzo ważna jest uwaga osoby takiej starszej. E, mam na myśli na przykład nas wolontariuszy albo trenerów i to, że dzieci mogą sobie podejść, porozmawiać i wiedzą, że mogą być wysłuchane.
No i myślę, że też ważne dla nich jest, że nawiązują nowe znajomości, że znajdują wśród swojej grupy jakieś towarzystwo, które im odpowiada, bo nawet jeśli nie zwrócą się do nas, to zawsze mają rówieśnika, z którym mogą porozmawiać o każdym problemie.
Są wakacje, jest wcześnie rano, niektórzy mogliby pospać, a przychodzą i spotykają się z nami i wtedy są chyba najbardziej uśmiechnięci.
Też mi się wydaje, że przy wszelkich jakichś takich pracach grupowych, właśnie jak robiliśmy transparenty do dzisiejszej parady, e, gdzie jest taka luźna atmosfera, nie musimy się jakoś ściśle trzymać zasad, to wtedy, wtedy właśnie jest najwięcej takich śmiechów.
Ogromną radość czuję w ogóle w momencie, jak siedzimy sobie razem w naszej grupie, bo mimo że to jest czwarty dzień, czwarty dzień naszych półkolonii, to siedzimy sobie razem, rozmawiamy, czy sama podróż na tą e, hałdę już była taką wspólną podróżą po prostu. Nie, że szliśmy sobie osobno, ale wszyscy razem i to jest jakby niesamowity moment radości dla mnie, że, że już jesteśmy razem jedną drużyną.
No ja przede wszystkim mam poczucie satysfakcji, jak widzę, jak grupa pracuje razem, bo naprawdę mimo, że się super krótko znają, to jak robią, właśnie jak robiliśmy, pracowaliśmy nad rekwizytami do tego naszego teledysku, to było niesamowite, jak się nawzajem słuchali, jak, jaka współpraca po prostu między nimi była, mimo, mimo tak krótkiego czasu.
Jestem wolontariuszką, bo Kontakt z dzieciakami i z osobami, do których skierowane są nasze działania, daje mi niesamowicie dużo energii i zauważyłam, że jest to coś, czego bardzo potrzebuję i coś, co napędza mnie do wykonywania takich codziennych, żmudnych zadań, na które bez, bez tego wolontariatu nie miałabym siły.
Jestem wolontariuszem, ponieważ sprawia mi to radość. Cieszę się z tego, co robię. Poznaję tu niesamowitych ludzi. Że wszyscy się lubimy, nie ma gorszych, nie ma lepszych, jesteśmy razem, wspieramy się nawzajem.
Dużo rzeczy nas łączy, nawet byśmy się nie spodziewali, że, że niektóre rzeczy mogą nas łączyć, a jednak nas łączą poza właśnie fundacją, więc, więc to jest super, że możemy się dzielić naszymi pasjami.
Dzieciaki podziwiam za ich taką spontaniczność, za to, że zawsze mówią prawdę i widzą świat taki, jaki jest.
Podziwiam ich za, za to, że potrafią pokonać pewne wyzwania, za to, że y, są szczerzy w swoich wypowiedziach.
Podziwiam moją, moją młodzież, moich uczniów za to, że um, nie boją się nowych wyzwań.
Za to, że czasem robią głupoty, ale z drugiej strony umieją z tego wyciągać jakieś wnioski.
To, co jest ważne we mnie, w fundacji, w programach, które realizujemy, to jest to, że budujemy szczere, otwarte relacje. I to jest jakiś chyba pierwszy krok do tego, że później nasze projekty stają się tak spektakularne, ale nie myślę, że my jesteśmy tak fantastyczni, tylko dlatego, że my i dzieci, dorośli potrzebują takich autentycznie szczerych, otwartych relacji. I na nich budujemy, myślę, to wszystko, co jest związane z naszymi lękami, obawami, a jednocześnie naszymi potencjałami i zasobami.
Swoim ukochanym dzieciakom chciałabym powiedzieć, że e, żebyście pamiętali, że wszystko, czego potrzebujecie, macie w sobie. To jest w was, macie w sobie ogromną siłę, ogromny potencjał. Jesteście cudowni i niepowtarzalni i możecie góry przenosić. Ja tak czuję, ja tak uważam i tak jest.
Drodzy moi uczniowie, pamiętajcie, że nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko można przekuć w możliwe, tylko trzeba uwierzyć. Trzeba uwierzyć w siebie mocno i sięgać gwiazd.
Kochani uczniowie, pamiętajcie, że w życiu szczerość jest ważna, że mówienie wprost czasem pomaga. Czytanie w myślach jest trudne, więc starajcie się zawsze, bądźcie szczerzy, rozmawiajcie, pytajcie, a to Wam w życiu pomoże. Wybrać taką najlepszą dla Was drogę.
Drodzy uczniowie, bądźcie odważni, podążajcie za marzeniami. Wszystko jest możliwe. Nie ma rzeczy niemożliwych.
Wszystko zależy od Was.
Drodzy mieszkańcy Łazisk, uważam, że na każdym etapie życia każdy znajduje coś dla siebie. Każdy etap ma inne kolory, inne barwy i każdy etap życia jest ważny. W każdym etapie można zrobić coś dobrego, można się rozwijać i iść jeszcze do przodu.
Pamiętajcie o jednym, wszyscy jesteście ważni. Ważni dla swoich rodziców, najbliższych, dla nas nauczycieli. I wszyscy jesteście tacy sami, ale różni w bogactwie możliwości. I każdy z Was w życiu y, może osiągnąć sukces właśnie na miarę swoich możliwości. Jeden większy, jeden mniejszy, ale pamiętajcie, że osiągniecie sukces i tego Wam życzę.
Nie ma rzeczy niemożliwych, osiągniecie wszystko, co chcecie, kiedy chcecie i jak chcecie, tylko się nigdy nie poddawajcie.
Kochane dzieci, nie bójcie się marzyć, nie bójcie się spełniać swoje marzenia. Nie przejmujcie się trudnościami, które na co dzień spotykają każdego człowieka. Trudności, problemy, jakieś niepowodzenia mogą tylko budować, mogą tylko wskazywać nam kierunki, nowe kierunki rozwiązań. Sięgajcie gwiazd. Przeżyjcie swoje życie od początku do końca. Wszystkiego dobrego, kochani.
Moi drodzy, uczniowie, młodzi ludzie, przede wszystkim zawsze wierzcie w siebie. Bądźcie swoimi najlepszymi przyjaciółmi, bo, bo jeżeli będziecie się przyjaźnić z sobą, to będziecie się przyjaźnić ze światem.
Słuchajcie, wszyscy młodzi ludzie mieszkający w Łaziskach, nasza Łaziska młodzieży, wierzcie w siebie, wierzcie proszę w wasze umiejętności, w wasze kompetencje, bo macie tych kompetencji, umiejętności naprawdę, naprawdę ogrom. Bądźcie radośni, cieszcie się z każdego dnia, próbujcie nowych rzeczy, otwierajcie się na świat, bo świat jest naprawdę piękny.
No, moi drodzy przyjaciele, słuchajcie siebie. Odpowiedzi są w Was. Wy macie te odpowiedzi. Być może jest za dużo dźwięków wkoło, być może wiele hałasu, na pewno, ale odpowiedzi są w Was. Być może potrzebujecie osobę, która stanie obok Was, zapyta Was, trochę Wam doradzi, ale doradzi Wam w takim sensie, żebyś poszukał w sobie. Nie próbuj znaleźć odpowiedzi w książkach, w literaturze, w filmach. Oczywiście inspiruj się tym wszystkim, ale odpowiedź jest w Tobie. I Ty masz się z nią czuć najwspanialej i najpewniej siebie, pomimo tego, jeśli światu się to nie podoba, okej, ale ważne to, żebyś Ty żył w zgodzie z samym sobą.